Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku. Zacząłem w sumie już bez was, bo tak to miało być na szybko, bo czekam na telefon, bo miałem jechać po towar. Jednak nikt nie dzwoni. To stwierdziłem, że sobie zacznę działać, no ale widzę, że schodzi i schodzi, to mówię, odpalę kamerę. Robię tunel, bo tak jak widzieliście w ostatnim odcinku, mamy zbiornik na deszczówkę praktycznie pełny. Ostatnio, ostatnio tak lało, a ze względu na to, że jest dół, tu gdzie jest ten zbiornik, to nie dość, że jego napełniło na maksa, to jeszcze praktycznie ten dół, który jest tu przygotowany, też był do połowy pełny. Dlatego korzystając z chwili czasu i z pogody, postanowiłem zrobić to miejsce do przelewania tej wody. Wyprowadzimy ją za ogrodzenie, czyli tam, gdzie by normalnie spłynęła, gdyby nie ten zbiornik na deszczówkę. Bo tu akurat jest cała działka ze spadkiem, to zresztą widać jak kopę, że coraz płyciej. Więc prawdopodobnie zaraz będę wychodził na zero. Żona przyjechała. Jeszcze nam się kamera zepsuła, ta, która tu jest na tym słupie. Zauważyłem od kilku dni, że nie działa. I prawdopodobnie panele w tej kamerze wymiękły, bo nie ładuje, mimo tego słońca. Trzeba będzie wysłać do serwisu. A miała być taka piękna. No ale nie wyszło. Co tam, laska?
Jadę!
Coś takiego wychodzi ze spadkiem. Ta kamera nie działa.
Aha.
Wszedłem po drabinie do góry. Guzik od jeden zero, czyli od załączenia, wyłączenia nie działa.
Aha.
Tak, dlatego ona nie, nie ładuje, bo uszkodziło się coś, nie wiem. Nieużywana gdzieś z pół roku tak stoi jak stała.
A to tak dużo osób się pyta o tę kamerę i ten, i...
Dlatego ja nie polecam większości rzeczy, bo...
I właśnie dużo osób jest takich, nie? Że się pyta.
Tak, my polecimy, a później na nas się odbije to, że my polecamy coś, co nie działa. A być może to tylko nasz egzemplarz, więc guzik nie działa. Naciskając zero bądź jeden nie ma oporu.
Mhm.
Czyli tak jakby tu gdzieś był problem. No ale nie będę, nie wiem. Jak pobawiłem się, powciskałem, to obudziła się, czyli tam gdzieś nie łączy.
Mhm.
I zaczęła ładować, a to świeci mimo tego, że jest słońce, że jest rozładowane.
Więc gdzieś coś trzeba będzie wysłać na gwarancji. Natomiast tak jak mówiłem, my nie chcemy polecać czegoś, bo później nam się to odbija, że my polecamy, a w rzeczywistości jest jak jest. A my nie mamy nic do tego, bo, bo niektóre rzeczy sto lat działają, a niektóre się psują zaraz. Widzę, że jedziesz.
No jadę. Nie chce mi się, ale jadę. Nie chcę, ale muszę.
Okej. No ja dokopę tu, wrzucam rurę, zasypuję, bo wychodzę coraz płyciej. Tak jak podejrzewałem, że w pewnym momencie...
A no faktycznie, ja mówię tak ze spadkiem ty mówisz, a mówię tak tutaj jest mniej.
No przecież tu zobacz na płot.
A mówię, przecież to jest spadek na płocie, nie?
Na każdym płocie jest osiem centymetrów różnicy.
No.
Więc jakbym tam wyszedł, tam wszedł wróg, tylko że tu ma być przydomowa oczyszczalnia, dlatego robimy drenaż nie taki typowy, że to się rozsączy, że dajemy kruszywo, bo nie może być to koło przydomowej oczyszczalni. Musi się to w sposób normalny minąć, dlatego to będzie akurat na stałe, że to jest pełna ta żółta rura, bez tych nacięć i będzie sobie przechodziło, nie będzie do, miało dostępu do, do przydomowej oczyszczalni.
Mhm.
Natomiast tu tam ma być zbiornik na gaz, już teoretycznie możemy go zamawiać, o w sumie miałem zadzwonić dzisiaj. I tu ma być przydomowa oczyszczalnia, czyli tu ma być drenaż, a tu ma być zbiornik. Także będzie od tego gdzieś tu odległość.
Będziemy mieć piękne, tak.
Będziemy mieć z przodu takie dwa grzybki wystające, tutaj jeden grzybek wystający, tutaj trzy odpowietrzniki i tu butle z gazem. Ale tak jak mówiliśmy niejednokrotnie, sąsiad do nas uderza, my do niego, żeby tą działkę po sąsiedzku kupić i być może nam się uda kupić, bo tu już nie chodzi o kwestię finansową, tylko brak możliwości chwilowej sprzedaży, czyli na razie nie może tego sprzedać, nie, że się nie możemy dogadać, więc to jest taka kwestia, że w przyszłym roku podobno może, a w tym roku nie bardzo. Dlatego jakbyśmy zostali właścicielami sąsiedniej działki, to byśmy tam zbiornik wywalili za płot, żeby nam tutaj nie szpecił i jednocześnie byśmy z tamtej strony sobie zrobili wjazd.
Zobaczymy, co czas pokaże.
Dokładnie. Jedź.
No.
Szybciej pojedziesz, szybciej wrócisz.
A, no raczej to tak nie działa w tym przypadku. Tam masz zupę.
Próbuj. Ale jest... W...
Żurek z jajkiem.
Okej, ale... Ale...
Gotowa jest już, tak.
Tak, ale nie na talerzu.
Nie, nie, nie. Do nałożenia.
No właśnie to... Okej.
Jajeczka też już masz obrane.
Moje też są gotowe.
Grzejesz.
Grzeję.
No dobra, jadę, bo Pa!
Jedź, jedź pomału. No, papa. Dobra. To jest gorąco.
Ale nie mam ich
Przed chwilą patrzyłem na sterowanie w piecu gazowym, bo tam dużo osób do mnie napisało odnośnie tego czy tamtego. Wiecie, my się nie znamy na takich rzeczach, dlatego zlecamy firmom zewnętrznym. No tutaj hydraulik, który nam robił kotłownię, to też robił ogrzewanie podłogowe, czyli rozprowadzał wszystko. Tak samo robił odpływy. Więc tak samo go wzięliśmy tutaj do wykonania centralnego i prawdopodobnie go weźmiemy dalej, no bo jest warty, warty chłopak, polecenia i tak dalej. Natomiast jeżeli ktoś do nas pisze, że on robi inaczej albo tak się nie robi, no to my nie mamy pojęcia, bo ja wam, tak jak niejednokrotnie wspominałem, ja wam mogę postawić dom. Znam zasady, znam warunki techniczne, znam schematy, znam się na czytaniu rysunków technicznych i tak dalej, więc ja wam mogę to postawić, przeczytać, wycenić. Natomiast takie rzeczy w środku, no to tak jak coś umiem, to to robię. Natomiast jak czegoś nie umiem, to po prostu zlecam, więc wtedy już ufam osobie, która to robi, że robi to prawidłowo, więc to w tym przypadku no ja jestem, jestem przekonany, że hydraulik zrobił to dobrze. Wiem, że każdy ma swoje dobrze i niedobrze i mógłby to zrobić inaczej, natomiast to ja uważam, że będzie działać, a jeżeli nie, no to zawsze się, zawsze będzie można coś tam zmienić, poprawić. Dobra, kopiemy, bo musimy dojść do ogrodzenia, wrzucamy rurę, ustawiamy spadki i, i się zastanawiam tutaj, jak to zrobić, ale dojdę tam, to będę się zastanawiał, bo tam mam tak, że ta płyta betonowa spod ogrodzenia jest praktycznie w powietrzu, więc mogłem tam łopatą podebrać i rurę wywalam i idzie tam. Natomiast tutaj jest tak trochę inaczej, ale to najwyżej na końcu odbiję, bo o to chodzi, żeby ten drenaż tu się zmieścił. Więc robimy tak, żeby nie było możliwości, żeby to, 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 to co jest tu, czyli ta woda szła do, zbiorni, do oczyszczalni, a z oczyszczalni szło tu. Dlatego tak robię ze skosa, nie idę w linii prostej. Chyba zauważyliście, że idę na furtkę. Ale zaraz odbiję troszkę, troszkę na bok, żeby tutaj zrobić więcej miejsca. Zobaczcie, jaki to jest teren. Nie wydaje się, że jest krzywo. Ja kopałem mniej więcej, wydawało mi się, że prosto, bo schodziłem, znaczy nie schodziłem, wchodziłem, wychodziłem do góry. Natomiast teraz, patrzcie różnicę. Jakieś dwadzieścia pięć centymetrów jest różnicy. Na trzech metrach. No, to najwyżej zrobimy tak, że tu zrobimy... Znaczy jakoś to trzeba wyśrodkować oczywiście. To nie jest jak kanalizacja. No ale jest gigantyczna różnica. Praktycznie mógłbym tam na zero wyjść. Schodziłem trochę w dół ze względu na to, że tu jeszcze ciężki sprzęt musi przyjechać. No ale tej rurze to się chyba nic nie wydarzy. No nic, trochę ją podsypiemy, żeby aż tyle nie wchodzić w ziemię.
Chodzi o to, żeby tam wyjść w miarę na normalnej wysokości. Dobra. No, coś takiego. Teraz lekko obsypiemy. Łapiemy sobie punktowo, a później będziemy dosypywać. Piękna ziemia, nie? Ił. Ale to jest nic. Teraz pracujemy na takiej, na takiej działce, gdzie musiałem jechać swoją koparką, żeby można było cokolwiek zrobić. Bo musiałem koryta porobić, żeby wodę spuścić. Bo niestety stoi woda tam praktycznie cały rok. W wakacje troszkę puszcza. Ale tego inwestor oczywiście nigdy nie mówi, że jest teren taki czy taki, bo by się przyjechało wcześniej, zrobiłoby się drenaże. Niech się rozsącza to. Tylko dowiadujemy się miesiąc przed wejściem na budowę, że troszkę stoi woda. Później sąsiedzi mówią, że owszem, troszkę stoi woda, ale prawie cały rok. Dobra, tylko bez kamieni, bo później jak najadę, to ten kamień wbije się. Gotowe. Teraz czekamy na deszcze. A póki co musimy to zasypać. To akurat jak będą deszcze, to się fajnie tam zagęści. Później tylko grabeczkami. I tyle.
W ostatniej chwili zdążyłem, bo zaczyna deszcz padać. To nawet dobrze. Sprawdzimy od razu, jak płynie. Niby pokazywało, że nie będzie padać, ale na godzinówce pokazywało, bo takie jednodniowe pokazywało tak praktycznie zero zero deszczu. Ale na godzinówce pokazywało, że coś może się pojawić. I coś się pojawia. Więc jadę, zostawię sprzęt, ubiorę się. Zobaczymy, jak tam piec, czy działa, czy trzeba butlę podmienić. Pozamykamy okna, żeby tam nie wychładzać. No i zobaczymy, jak to, jak to ściąga, jak ta woda schodzi. I po deszczu. Postraszyło z dziesięć minut, ale mnie zdążyło umoczyć. Nawet nie wiem, czy jest sens iść tam z tyłu, ewentualnie po te graty, a to chodźmy. Bo miałem nożyk zostawić, bo mi tak trzepie w kieszeni. W sumie mogłem zmienić łyżkę na skarpówkę i zasypać, ale no nic. Jutro też jest dzień, jak to się mówi. Myślałem, że będzie lało, tak jak pokazywali, że taka godzina intensywnego deszczu, taka jedna obfita kropka w pogodzie. Niestety nie wyszło. Nic. Sucho. Więc na tyle było słabo, że nawet nie zdążyło dolecieć tutaj. Nie mówiąc już, że stąd, stąd powinno się wlać tu, stąd powinno się przelać tu, a stąd powinno puścić tam. Więc szacuję, że tak z pięćdziesiąt, z pięćdziesiąt litrów powinno być, a, a nie ma. Więc idziemy do domu. Zamykamy okna. Zamykamy okna, sprawdzamy piec. I tyle, sobota. Muszę napisać tylko maila jeszcze odnośnie tej kamery, bo ona też kosztowała niemało. A tak się dziwiłem, że ostatnio przez cztery albo pięć dni cały czas piszę offline. No to spodziewałem się, że ona działa, tylko jest problem jakiś z internetem. No ale raz, drugi, trzeci, czwarty. Co wchodzę, to offline, offline. No i dzisiaj patrzę, a tu nie ładuje. Więc znowu trzeba będzie wejść. Trzeba będzie znowu ją spakować, wysłać. Znając życie, to sklep uzna, że wina użytkowania. Może ptak kabelki popsuł, może coś.
Wiecie, jak to jest. Więc teraz zamiast uprościć sobie, że działa, jest super, to teraz trzeba będzie koło tego latać. dziewiętnaście i pół, pięćdziesiąt procent wilgotności na to wychodzi. Ciekawe, jakbym pochłaniacz wilgoci wrzucił. Czy zebrałoby coś? No bo w sumie tutaj całą zimę chodził. Całą zimę tutaj chodził. No, nagrzewnica chodziła. Więc ogólnie dom nie był wyziębiony, bo cały czas utrzymywałem temperaturę dwunastu stopni w domu. Nawet jak nie było wełny, to cały czas utrzymywałem tą temperaturę. Więc teraz jest właśnie według mnie sucho. Nawet tutaj widać po tym, że ten beton jest suchy. Więc być może chodzi o to, żeby wszystkie pęknięcia, które mają być, to żeby były teraz, niż jak będą panele czy płytki. No w każdym bądź razie, no jest, grzejemy. Grzejemy, testujemy, wygrzewamy. Czy będzie coś nowego jak niż tutaj co jest? Zobaczymy. Uważam, że co pękło, to pękło. Tak jak tu widzicie. O. Uważam, że co pękło, to pękło i raczej nic nowego nie będzie. No ale co to za śmieci?